Cześć, ja się nazywam Julitta Dębska, jestem psychologiem i coachem relacji. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o takim błędzie, który popełniamy na samym początku relacji romantycznych i który sprawia, że nie potrafimy tych relacji utrzymać. No i problem polega na tym, że to, co dziś Wam powiem, że jest błędem, na samym początku, kiedy kogoś poznajemy, kiedy staramy się zdobyć czyjąś uwagę, pomaga nam i często sprawia, że mamy tutaj na tym polu efekty i osiągamy sukcesy, czyli gdyby podejść do tego tak matematycznie i przyjrzeć się wskaźników, to to, o czym dzisiaj będę mówić, może sprawiać, że chodzicie na wiele randek, że zaczynacie wiele związków, ale są to takie relacje krótkoterminowe, bo z tego samego powodu nie potraficie też tych relacji później pogłębić i utrzymać. I opowiadałam ostatnio sporo na moim kanale o bombardowaniu miłością, love bombingu, czyli takiej technice, która jest wykorzystywana przez wielu manipulatorów, która jest wykorzystywana przez osoby z narcystycznym zaburzeniem osobowości. Love bombing można też rozpoznać chociażby o, u osobowości borderline, ale dzisiaj jeszcze bardziej to skomplikuję, dlatego że my wszyscy, kiedy ktoś nam się podoba i kiedy chcemy kogoś zdobyć, to w jakiś sposób stosujemy love bombing. Co prawda nie robimy tego z taką negatywną, złą intencją, jak na przykład manipulator czy narcyz. I nie jest to aż tak wyolbrzymione i najczęściej nie jest aż tak przesadzone, natomiast no, można zauważyć u wielu z nas właśnie te namiastki love bombingu. Love bombing, bombardowanie miłością, czyli wprowadzanie kogoś w świat iluzji, w świat, w którym chciałby żyć i egzystować, obsypywanie kogoś miłością, tworzenie bajki po to, żeby kogoś zdobyć. No i manipulatorzy, narcyzi robią to właśnie z taką intencją, żeby kogoś od nas, od siebie uzależnić, żeby sprawić, żeby ta osoba myślała o tym, jacy możemy być i żeby tęskniła za tym pięknym początkiem. No i z uwagi na to na samym początku dobrze odczytują nasze potrzeby, dają nam wszystko to, czego nam do tej pory brakowało, dobrze odczytują nasze różne rany, nieprzepracowane rzeczy i starają się tym właśnie zaopiekować, tworząc świat, w którym czujesz się wyjątkowo, więc z ich strony to jest taka odpowiedź na naszą tęsknotę za księciem z bajki czy za tą księżniczką z bajki.
No i jest to wszystko oparte na iluzji, na jakimś kłamstwie. I teraz powiedziałam, że my w większości też na samym początku uprawiamy pewnego rodzaju lovebombing. Dlaczego? Dlatego, że na samym początku relacji, kiedy kogoś poznajemy, rzadko jesteśmy w pełni autentyczni. Raczej wchodzimy w rolę i coś udajemy. Nie pokazujemy swojego prawdziwego ja, tylko takie idealne ja, jakiś obraz, do którego sami dążymy. Tacy może chcielibyśmy być, więc tak się prezentujemy i pokazujemy taką część siebie albo w ogóle wykreowanego siebie po to, żeby ktoś nas zaakceptował, zwrócił na nas uwagę i by się przy nas zatrzymał. I powodów tego, dlaczego tak się zachowujemy, jest kilka. I pierwszym z nich jest w ogóle proces socjalizacji, czyli kiedy jesteśmy jeszcze małymi dziećmi, to uczymy się od naszych opiekunów, naszych rodziców, naszych nauczycieli, które nasze zachowania są akceptowalne, które są cenione, za które dostaniemy pochwałę, jakie nasze cechy są lubiane, a które przeciwnie są odrzucane, które są karcone. Więc uczymy się od maleńkości wchodzenia w takie role społeczne, zakładania pewnych masek, które sprawią, że bezpieczniej możemy w różne interakcje wejść i dzięki temu nie zostaniemy odrzuceni. Z większym prawdopodobieństwem zostaniemy zaakceptowani przez rówieśników, przez grupę, ale przede wszystkim też właśnie przez tych, na których nam najbardziej zależy, czyli przez naszych rodziców, przez naszą matkę, przez naszego ojca. No i mm, uczymy się wzmacniać te cechy zachowania, pokazywać to, co dla nich jest ważne i staramy się walczyć, ukrywać i wypierać to, czego oni nie lubią. I później już jako dorosłe jednostki wykorzystujemy też właśnie podobne zachowania, podobny schemat na etapie poznawania potencjalnych partnerów, partnerek romantycznych. Czyli uwypuklamy to, co może się spodobać, co naszym zdaniem, z naszego doświadczenia może się sprawdzić i co jest właśnie lubiane i chwalone, i chowamy to, co może zostać odrzucone. Chociaż tak naprawdę to jest częścią nas, często bardzo ważną częścią nas i naszej osobowości. Kolejną przyczyną jest ewolucja. W procesie ewolucji ym, Człowiek, by przetrwać, nauczył się postępować w określony sposób, który zapewni mu właśnie przetrwanie, rozmnażanie. No i ewolucyjnie, zwłaszcza mężczyźni, są takimi właśnie łowcami na tym etapie. Natomiast też tutaj, żeby było jasne, ja często takie zachowanie łowców widzę również u kobiet, czyli łowca całą swoją uwagę, koncentrację skupia na tym obiekcie, który chce zdobyć, na tej zwierzynie, bada ją, przygląda się. Kiedyś łowcy bywało, że bardzo długo chodzili, właśnie tropili te, te stada, czy tą konkretną zwierzynę, uczyli się jej. No i na początku, kiedy poznajemy kogoś, to też jesteśmy właśnie takimi łowcami, skupiamy się na tej drugiej osobie po to, żeby ją jak najlepiej właśnie poznać, rozpracować i by osiągnąć swój cel, jakim jest właśnie tak metaforycznie zdobycie tejże zwierzyny. No i my też uczymy się z różnego rodzaju poradników, z różnego rodzaju materiałów też filmowych o tym, jak kogoś zdobyć, jak być dla kogoś takim właśnie ponętnym, co zrobić, żeby ktoś nie mógł się tobie oprzeć. No i często właśnie te, te zasady, które tam przeczytamy, które wysłuchamy, one zakładają taką manipulację, niebycie sobą, pokazywanie cech, których tak naprawdę nie mamy, a mogą być atrakcyjne. I to wszystko na początku, tak jak już wcześniej powiedziałam, może się sprawdzić, natomiast na dłuższą metę nas oddala od siebie. I, i często dzięki właśnie takiej gdzieś zdobytej wiedzy, ale też intuicyjnie czujemy, że podobne przyciąga podobne, czyli taka zasada właśnie sympatii, która polega na tym, że jeżeli jesteśmy do kogoś podobni zewnętrznie albo wewnętrznie, mentalnie, jeżeli mamy podobne upodobania, to z większym prawdopodobieństwem taka osoba nas polubi i będzie chciała, żebyśmy byli w jej otoczeniu, więc z większym prawdopodobieństwem też w nas się zakocha, bo tak właśnie działamy. No i to może sprawiać, że, że poznajemy wielu ludzi i, i możemy mieć powodzenie, ale właśnie nie potrafimy wejść w te relacje głębiej. I teraz dlaczego? Co się dzieje później? No wyobraźmy sobie, że by kogoś zdobyć, by się komuś spodobać, Funkcjonujemy zupełnie inaczej niż dotychczas. Nasz poprzedni związek rozpadł się dlatego, że nie mieliśmy dla tej drugiej osoby czasu, bo um, jesteśmy na przykład pracocholikami, jesteśmy cały czas w delegacji, um, mamy wiele zainteresowań i trudno jest nam po prostu wrócić do domu, usiąść na kanapie i poświęcić czas tej drugiej osobie. I teraz, kiedy kogoś poznajemy, to dajemy temu człowiekowi czas, którego nie mamy. Jesteśmy w tej relacji na dwieście procent. Ta osoba czuje, że jest dla nas, że jesteśmy dla niej, że ona jest dla nas najważniejsza i że spędzamy z nią każdą chwilę. Cały czas do niej piszemy, organizujemy wspólny, wspólne randki. No, więc ma nadzieję, że to będzie tak właśnie dalej wyglądało. Poznajemy kogoś i okazuje się, że ta osoba jest na przykład wegetarianinem, weganem, a my lubimy mięso i w codziennej diecie mamy mięso. Natomiast ukrywamy to. Mówmy, że raczej jemy bardzo okazjonalnie, albo że tego mięsa nie lubimy, albo staramy się je wyeliminować. Nie lubimy chodzić do teatru, byliśmy tam ostatnio dwadzieścia lat temu, uważamy, że to jest w ogóle nuda i strata czasu, ale poznajemy kogoś, kto ten teatr uwielbia, więc dowiadujemy się jak najwięcej o tym teatrze, tak żeby mieć taką płaszczyznę do rozmowy, ale też zapraszamy taką osobę właśnie na randki do, do teatru. Widzimy na social mediach tej osoby, że lubi chodzić po górach, więc proponujemy jej wspólny wyjazd w góry. Studiujemy tą osobę, dowiadujemy się na przykład z social mediów, jak ona lubi spędzać czas, jaką kuchnię lubi, słuchamy tej osoby uważnie i staramy się odpowiedzieć właśnie na jej potrzeby, tak żeby ta osoba była zadowolona, żeby nas wybrała, żeby przy nas się właśnie zatrzymała. No i na początku wszyscy są zadowoleni, wszyscy są na tych hormonach miłości, dostają zwrot, no ale wszystko do czasu. No bo jeżeli jesteśmy właśnie tymi łowcami, jeżeli zależy nam na tym, żeby kogoś zdobyć, to kiedy zrealizujemy swój cel, i tutaj ten cel może być różny, to może być nazwanie relacji, zaangażowanie w relację, przejście do następnego etapu, ale tym celem może być chociażby małżeństwo i wtedy to wszystko, o czym mówię, będzie trwało dłużej. Więc do tego momentu realizacji celu jesteśmy w tym trybie, dajemy tej osobie to, czego ona myślimy, że potrzebuje. Jeżeli potrzebuje komplementów, to będą to komplementy. Jeżeli uważamy, że kobiety lubią dostawać kwiaty, to będziemy zasypywać te kobiety kwiatami. To wszystko się zmienia, kiedy ten cel osiągniemy. I wtedy można się zrelaksować, w końcu można być sobą, w końcu jesteśmy naturalni, więc niektórzy to mają po trzech miesiącach znajomości, kiedy już widzą, że druga strona się zaangażowała, zaangażowała i w końcu mogą sobie odpuścić, w końcu mogą sobie odpocząć i wtedy wracają do tego trybu pracy i wtedy mm, okazuje się, że jednak potrzebują protein, potrzebują białka i potrzebują tego mięsa, żeby czuć się dobrze i, i jednak nie są w stanie z tego zrezygnować dla drugiej osoby. Wtedy się okazuje, że właściwie to nie lubią chodzić po górach, wolą na przykład plażowanie, no i od teatru wolą zdecydowanie kino i zaczynają organizować czas zupełnie inaczej, albo ich nie ma w domu, co innego gotują, albo nie gotują, są po prostu w naszych oczach innymi ludźmi. I zdarza się, że to się dzieje dopiero po ślubie, bo jeżeli tym głównym celem był właśnie ślub, małżeństwo, to takie osoby do realizacji tego celu będą w tym trybie łowcy i będą właśnie w tej roli. No i jak domyślamy się, takie podejście, pomimo tej skuteczności na początku, sprawia, że no większość związków jest skazanych na porażkę. Z kilku powodów, o których teraz pokrótce Wam opowiem. Pierwszym powodem jest to, że skoro przedstawiliśmy no nie do końca siebie, ukryliśmy jakąś ważną część siebie, weszliśmy w rolę i mamy takie poczucie, że ten ktoś nie wybrał nas, tylko jakąś kreację, którą stworzyliśmy, no to sami możemy się z tej relacji wycofać, ponieważ boimy się, że ktoś odkryje, kim naprawdę jesteśmy i nas odrzuci. Więc taki nasz lęk przed odrzuceniem może sprawić, że my sami z tej relacji uciekniemy. Sami będziemy ją sabotować, sami zrezygnujemy, żeby nie poczuć takiego bólu odrzucenia. Jeżeli mamy lękowo unikający styl przywiązania, to z dużym prawdopodobieństwem, prawdopodobieństwem może tak się zadziać, kiedy zorientujemy się, że to takie udawanie trwało zbyt długo. Drugą rzeczą, jeżeli chodzi też o nas, jest to, że my chcąc zrobić na kimś tak duże wrażenie, nie koncentrowaliśmy się w ogóle na tym, czy ta osoba do nas pasuje, czy my ją lubimy, czy się przy niej dobrze czujemy, bo najważniejszy był cel, najważniejsza była ta zdobycz. I może się okazać, że jak już to zdobędziemy, jak już jesteśmy w tym, to, to nie jest wcale coś, co daje nam spełnienie, satysfakcję, co sprawia, że jesteśmy w tej relacji e, szczęśliwi. E, no i teraz od strony tej osoby, którą zdobyliśmy, która się do nas przekonała, która się w nas zakochała. E, po, po tym czasie mm, odpowiadania na jej potrzeby, pokazywania się z takiej strony, mm, którą właśnie wykroi-, wykreowaliśmy, e, Ona po prostu może czuć się rozczarowana, kiedy zosta- dostaje coś innego, bo to tak jakby zamówiła jakiś produkt na AliExpress yy, i tak jak w tych memach mamy yy, oczekiwania i rzeczywistość. Oczekiwaniem była jakaś piękna sukienka, która będzie na mnie dobrze leżała, jest dobrze uszyta, jest z, dobro, z dobrego jakościowo materiału, a dostajemy coś zupełnie innego. Sukienka, która jest źle uszyta, krzywo, która jest bardzo takiego sztucznego, nienaturalnego, nieoddychającego materiału i nie jest zupełnie dopasowana do, do mojej sylwetki, więc nie jestem zadowolona i więc chcę to oddać. No i podobnie może zdarzyć się, kiedy ktoś przedstawiał mi siebie jako zupełnie inną osobę. I, i teraz po prostu jestem rozczarowana tą wersją, którą widzę. To po pierwsze. Po drugie, to co często ja słyszę od kobiet, ale to może się zdarzyć także w drugą stronę. Na początku on komplementował mnie, dawał mi uwagę, spędzał ze mnie, ze mną czas, dbał o mnie, no bo był na tym etapie właśnie zdobywania, więc dawał ci to dwieście procent swojego czasu i nawet jeżeli nie umie komplementować, to wtedy się bardzo starał, no bo usłyszał, że ty tego potrzebujesz, ale kiedy się zrelaksował, no to on się zaczął właśnie wycofywać, to znaczy ograniczać te zachowania, które tobie się podobały i zachowywać się po prostu naturalnie na luzie. I teraz często kobiety odczytują to w taki sposób, że przestały być dla kogoś atrakcyjne, przestały być ważne i że coś się na pewno dzieje, on zdradza, on z kimś pewnie pisze, on kogoś poznał, bo nie jest już taki jak na początku. I ta zmiana wynika z tego, że po prostu zdjął te maski, wyluzował się, bo już cię ma, bo już jest w tym. I niekoniecznie dlatego, że ty mu się nie podobasz i on nie chce kontynuować relacji z tobą. No ale wtedy zaczynamy się nakręcać, zaczynamy marudzić, zaczynamy mu to wypominać, zaczynamy dociekać, co się dzieje, czy on z kimś jest, oskarżać go o, o rzeczy, które się nie dzieją. No i w ten sposób rodzą się konflikty i ludzie się od siebie y, oddalają. Więc y, to udawanie na początku męczy nas, y, męczy drugą osobę, a my tak naprawdę nie wiemy do końca, co by się zadziało, gdybyśmy odważniej na początku weszli w tą relację i zdecydowali się pokazać takimi, jakimi jesteśmy. Może wcale nie bylibyśmy odrzuceni, może zostalibyśmy zaakceptowani i w końcu nasza relacja mogłaby się utrzymać, bo i my byśmy wierzyli w to, że to zostało zbudowane na prawdzie. Więc co zrobić, żeby nie być tylko właśnie takim sprinterem, tylko żeby podchodzić do relacji tak długofalowo, długoterminowo, jak do maratonu.
Co zrobić, by zwiększyć prawdopodobieństwo tego, prawdopodobieństwo tego, że nam się uda? Tak już pewnie jak, jak mogliście wywnioskować z tego, co, co mówię, tutaj ważna jest autentyczność. I też nie popadajmy w skrajności, bo w tej naszej intuicji, czy w tych takich lekcjach, które gdzieś zdobywamy, jest coś z prawdy. To znaczy, jeżeli będziemy od samego początku, na przykład, nie wiem, jeżeli naszą naturą jest to, że rzadko się myjemy, nie myjemy włosów i siedzimy cały czas na kanapie, to jak pokażemy się z takiej strony, no to y, faktycznie prawdopodobieństwo tego, że kogoś poznamy i ktoś zwróci na nas uwagę, może być nikłe. Y, ale postarajmy się y, pokazać też taką część siebie, która może będzie bardziej w dresach, czyli y, no i jedno i drugie. Pokażmy się z różnych stron, pokażmy paletę y, naszych y, cech, y, zbliżmy się y, chociaż do tej prawdy. No, oczywiście, jeżeli mamy odwagę pokazać się z jak najbardziej takiej autentycznej strony, to ja bym to rekomendowała, bo wtedy ym, możemy w końcu też pokonać ten lęk przed odrzuceniem, bo od samego początku pokazaliśmy siebie takimi, jakimi jesteśmy. Jeżeli ktoś jednak nas wybrał właśnie takimi, no to y, nie ma podstaw do tego, y, by się obawiać, że to się zmieni. Kiedy więc wybierasz jakieś zachowanie, kiedy wybierasz jakieś podejście na początku tej relacji, to pomyśl o tym w ten sposób, czy ja będę w stanie to utrzymać, czy ja będę w stanie to kontynuować po kilku tygodniach, po kilku miesiącach, czy ja się tym nie zmęczę. Może jest tak, że ja czegoś do tej pory nie znałem, nie lubiłem, ale właśnie ten człowiek, właśnie ta relacja mobilizuje mnie do zmiany, tak pozytywnie, do tego, żeby coś poznać, żeby się czymś zainteresować i naprawdę mam w sobie chęć, to wtedy okej. Ale jeżeli czuję, że ja nigdy nie będę chciał chodzić po tych górach, to nie kupuj sobie całego sprzętu, ubrań, tylko po to, żeby się komuś przypodobać, bo później zwiększy to tylko rozczarowanie tą relacją i twoją osobą. Nie, nie udawaj, że lubisz coś, czego nie lubisz. Nie twórz jakiegoś awatara, który będzie w stu procentach dopasowany do tego, co ta osoba potrzebuje, deklaruje, że tego potrzebuje. Zbliż się jak najbardziej do, do siebie w tym. Ale tutaj kolejnym wyzwaniem jest to, że większość z nas nie zna siebie dobrze To też jest taki problem, że, że nie wiemy, czego my tak naprawdę chcemy, co tak naprawdę lubimy, jacy jesteśmy. To może wynikać chociażby z tego, że w wielu relacjach, w wielu sytuacjach oszukujemy innych, oszukujemy samych siebie, nie jesteśmy do końca autentyczni sami ze sobą, nie zdążyliśmy siebie poznać, więc taką pracą też do wykonania przed jest to takie poznanie, poznanie siebie. I to wcale nie musi oznaczać, że, że musimy teraz miesiące, lata przeznaczać na to, żeby lepiej siebie poznać i dopiero wtedy będziemy gotowi na, na wejście re-, w relacje. To może w takiej sytuacji oznaczać to, że po prostu jasno komunikujemy, jestem właśnie na takim etapie, czegoś się uczę, czegoś się o sobie dowiaduję i pokazuję Ci to. I to nie musi oznaczać, że ja przekładam wchodzenie w relacje i poznawanie kogoś po prostu na następne kilka lat, bo to też może być jakąś taką strategią unikową, która oddala nas od tej relacji. Jestem ciekawa, czy identyfikujecie przede wszystkim u siebie takie zachowania, bo nie chodzi tylko o to, żeby polować na czarownicę i żeby starać się znaleźć różnego typu manipulacyjne zachowania, lovebombing u innych, ale najważniejsze jest to, by umieć rozpoznać to u siebie, bo na to tak naprawdę mamy największy wpływ. Z tym możemy coś zrobić, z tym możemy pracować i zdecydować, że następnym razem chcemy do tego wszystkiego podejść inaczej. I jeżeli macie takie doświadczenia, u siebie to widzicie, obs- zaobserwowaliście to we, we wcześniejszych swoich relacjach, to zachęcam Was do tego, by podzielić się tym w komentarzach. I dzięki tym Waszym komentarzom mamy podwójne korzyści, bo z jednej strony możecie podzielić się własnymi historiami, usłyszeć jakąś informację zwrotną, podyskutować ze sobą, dać sobie wsparcie, co ja bardzo cenię w tej naszej społeczności. A po drugie, mój kanał wtedy jest bardziej widoczny i moje treści mogą dotrzeć do większego grona, a to też mnie motywuje do tego, żeby dalej nagrywać. I zbliżając się już do końca, chciałabym Was zachęcić do tego, żebyście subskrybowali moje materiały, dzielili się nimi z innymi, jeżeli jeste, jeżeli mm, e, uważacie, że jest to coś wartościowego dla Was i potencjalnie dla innych osób. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. No i pamiętajcie o tym, że możecie ze mną pracować indywidualnie e, podczas sesji online jeden na jeden i w parach. Możecie też skorzystać z jednego z moich kursów online, które są dostępne na mojej stronie, jak znaleźć miłość życia i jak odzyskać miłość życia. A na dziś już Wam dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Moc miłości. Pa!